Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Podczas naszej wizyty tutaj w Krosinie, w siedzibie sklepu dla hodowców kropka p l, nie może zabraknąć oczywiście jakichś tutaj bonusów specjalnych dla klientów tego sklepu. Tutaj mamy akurat taką chłodziarkę dla klientów, którzy zakupią coś związanego z produktami firmy IRBAPOL. Jakie są zasady promocji takiej, żeby można stać się właścicielem, czy też właścicielką takiej właśnie pięknej chłodziarki? Powiedzą nam koledzy Sebastian i Rafał. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich kolegów hodowców. Jak, jak co roku firma IRBAPOL tak, funduje, <clears throat> funduje jakąś fajną nagrodę dla hodowców i w tym roku właśnie wymyśliliśmy tak wspólnie, żeby tutaj zafundować taką chłodziarkę na elektrolity i nie tylko.
Pokażemy od razu właśnie, mów, mów, ja pokażę, jak wygląda o takim produkcie. To jest taka chłodziareczka. Tak, tak, tutaj widzimy, ona właściwie jest do takich, powiedzmy, butelek przystosowana, no ale to jest też tutaj w ofercie firmy IRBAPOL są takie butelki, a dlaczego to jest ważne, bo to nie jest tylko tak, że jest chłodziarka chłodziarką, ale też właśnie, jak może Sebastian powie, kolega Sebastian powie nam właśnie, że o co chodzi z przechowywaniem tych produktów.
<laughs> Nie, właśnie tak się śmiejemy, ale tutaj powiedzmy można sobie, hodowcy mogą sobie piwko schłodzić, a przy okazji właśnie mogą zapewnić sobie przechowywanie produktów w sposób właściwy. Często uczulamy wszystkich kolegów, że po otwarciu, szczególnie po otwarciu, ten produkt, nieważne z jakiej firmy, powinien być przechowywany w sposób odpowiedni. Najczęściej to są niskie temperatury i dlatego ta chłodziareczka super tutaj się spisuje, bo ona tam w okolicach kilku stopni ma tylko na plusie i te produkty nam nie zamarzną, ale też będą przechowywane w bardzo niskich temperaturach, stąd ich żywotność jest znacznie przedłużona. Często właśnie zdarza się tak, że hodowcy gdzieś mają jakieś pomieszczenie w gołębniku, które jest bardzo mocno, powiedzmy, albo nasłonecznione, albo gdzieś tam przegrzewa, powiedzmy, słońce latem, temperatura czterdzieści stopni, otwarty produkt, no możemy sobie wyobrazić, no zupa się robi, to jest gotujemy, gotujemy cały czas, nie?
To się zupa robi taka bakteryjno bardziej szkodliwa taka, no.
I później nawet nie zauważymy, bo część produktów, powiedzmy, nam się psuje w sposób taki nie do końca dla nas, yy, powiedzmy, wyłapywalny. One troszeczkę zmienia im się tam tempe-, zmienia im się kolor, zmienia im się delikatnie zapach, ale możemy tego nie wychwycić i trujemy gołębie w tym momencie, nie?
No i tutaj właśnie firma IRBAPOL wspólnie ze sklepem dla hodowców, dla wszystkich klientów, którzy coś tutaj chyba, czy to wynika, że chyba zakupią jakiś produktów, powiedzmy jaki, jak to wygląda.
Tak jest. Tak jest. Promocja,
Można wtedy zostać właścicielem takiej właśnie chłodziarki.
oczywiście, promocja jest skonstruowana w ten sposób, że każdy hodowca, który zakupi minimum trzy produkty z firmy IRBAPOL, weźmie udział w losowaniu.
Przepraszam, zapytam, czy trzy różne, czy trzy takie same nawet?
Trzy mogą być takie same, trzy produkty.
Po prostu trzy artykuły, żeby były.
Trzy produkty, nieważne, czy to będzie trzy artykuły, może to być taka, powiedzmy, safta, która jest w cenie niecałe chyba dziesięć złotych w tej chwili.
Tak.
Może to być Mentalux, który powiedzmy...
Właśnie powiedzmy o tym Mentaluksie, bo to jest chyba coś nowego.
Mentalux to jest, no, to jest produkt, który już powiedzmy jest od lat stosowany, sprawdzony.
Z tym, że my go nie, pre, pre, nie pokazywaliśmy jeszcze na filmie u nas.
dziesięciokilogram. No dlatego zawsze staramy się coś tam nowego na filmach pokazać, żeby, żeby kolegów za, też zainteresować pewnymi, pewnymi produktami.
To jest opakowanie dziesięć kilo.
To jest posypka, którą stosujemy szczególnie teraz w takim okresie, jak jest okres wiosny, gdzie jest troszeczkę te temperatury, wilgoć jest bardzo, bardzo duża, temperatury niższej, wilgoć w gołębniku.
Wilgoć.
Ta posypka nam fajnie tutaj dezynfekuje powierzchnię, możemy posypać cele, możemy posypać ruszta i bardzo ładnie, silny zapach.
I bardzo ładnie pachnie, bo jest taki silny zapach mięty.
Tak, wielu, wielu hodowców stosuje również ten produkt w czasie lotów. Tak samo, bo on bardzo ładnie nam tutaj drogi oddechowe gołębiem wentyluje, nie?
Takie drogi oddechowe wentyluje. Mhm.
No i to nie jest drogi produkt, bo dziesięciokilogramowe opakowanie to jest dwadzieścia jeden złotych już u nas w detalu.
Jeżeli chodzi o już te takie tańsze, fajne produkty, to to może Rafał powie teraz, bo mamy jeszcze takie dwa rodzaje gritu fajnego, nie? Pokażmy, podnieśmy go do góry.
Tak, mamy
O, tu jest, widzimy, taki chyba muszle bardziej są.
Tak to wygląda.
Opakowanie dwa i pół kilograma.
i czerwone są.
Pokażmy go z przodu, jak wygląda jeszcze, z przodu. Raz, o tak, o, o tak. To jest o takie opakowanie, dwa i pół kilograma. I drugi to jest taki czerwony, tak?
I tutaj też dwa i pół kilograma czerwony. I jeszcze jest w pakiecie mieszane też dwa i pół kilograma.
I cena takich
Yy, muszelka kosztuje osiem złotych, tutaj siedem pięćdziesiąt.
osiem złotych. Czyli widzimy, bardzo atrakcyjna jest ta cena.
Tak, i firma IRBAPOL ma w-, również wszystkie produkty i to nie są y, produkty drogie, tylko to są ceny, na tak, ceny takie na kieszeń taką hodowcy.
Drogie, nie dysponującego za dużą ilością gotówki.
Mm. Tak, zawsze można sobie coś dobrać, coś tańszego, a octy inne nie mogą być, także wszystko jest tutaj, witaminy A, E plus selen, witamina B, probiotyki.
Dokładnie. A tu mamy tylko kilka produktów, tylko bo oferta jest bardzo bogata firmy IRBAPOL, także
Tak, Sedapol.
Zgadza się, to jest firma, która gdzieś jest już od lat znana w Polsce, także nie trzeba za dużo reklamować, bo hodowcy znają i często dobierają sobie właśnie produkty firmy IRBAPOL. Szeroka cała gama jest u nas dostępna na stronie internetowej, także zachęcamy, a mówię, każdy hodowca, który tutaj zakupi dowolne, dowolne, a
możemy tam zobaczyć to wszystko. Już tak mnie zachęciłeś, że może ja sam zaraz chyba kupię. A kiedy się odbędzie losowanie?
<laughs> losowanie odbędzie się po lotach gołębi dorosłych, czyli tak dużo czasu jest i, i po lotach gołębi dorosłych zrobimy właśnie losowanie, czyli
Czyli dużo czasu jest. Losowanie. Ale to zachęcamy też nie tylko hodowców gołębi pocztowych, żeby nie czekali na loty, ale też hodowców gołębi rasowych, tych, którzy się tylko pasjonują patrzeniem na gołębie, dbaniem o ich ten wzór zgodny z wzorcem rasy, ale też są gołębie, hodowcy gołębi wysokolotnych. Krótko mówiąc, nam tylko termin yy, zakończenia lotów gołębi dorosłych wyznacza datę, kiedy odbędzie się losowanie, ale każdy, kto tylko zakupi jakikolwiek produkt, bez względu na to dla kogo, będzie mógł udział wziąć w losowaniu. A jeszcze tu patrzę, taka herbatka jest z tyłu, pokażmy ją może. Nie, nie, tu, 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 tu. O tutaj, bo tego nie pokazuję. Tak bokiem pokaż.
E, tak, to jest herba mix, herbatka na karmę.
To jest nowa jakaś rzecz, nie?
No, znaczy firma IRBAPOL już ją miała dosyć długo.
A opakowanie?
E, opakowanie tutaj jest, już mówię, trzysta pięćdziesiąt gram.
Jest ile gramów? trzysta pięćdziesiąt gramów, to jest drogi produkt. To sobie na stronie zobaczymy.
Krzysiu, na stronie byśmy musieli sprawdzić, bo nie pamiętam.
Ja to właśnie, oczywiście. Tutaj jest bardzo dużo produktów w sklepie dla hodowców.
tak, wszystkiego nie możemy mieć, mieć w głowie, wszystkich cen, dokładnie, ale ogólnie to serdecznie polecamy.
W głowie, oczywiście.
Firma godna uwagi, pieniążki nieduże, można sobie Suplementację zrobić za nieduże, nie, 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 nieduże pieniążki.
Coś dobrać dla siebie.
I tak samo na gołębie młode też hodowcy mogą sobie tutaj coś, jakieś fajne produkty znaleźć, bo tak samo mamy na przykład spirulinę, która pomaga na przykład w wychowie, wychowie gołębi młodych.
O.
Także tutaj pełna gama jest dostępna.
Też również elektrolit, który kosztuje coś około czternaście złotych na stronie u nas, też nie drogie.
Czyli widzimy, to jest wszystko.
Tak jest.
Te produkty są atrakcyjne cenowo i też jeszcze widzimy, no też jeszcze lodóweczka właśnie.
A dodatkowo można, można znaleźć się wśród
I to już będzie i dla hodowcy, i dla gołębi. Także na razie dziękujemy, do zobaczenia.
hodowców, którzy tutaj, tak,
Dobry lot.
Dobry lot.
dobry lot.